Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj mamy następny temat. Honda Vigor sześćset pięćdziesiąt, czyli taki następca e, Dominatora z identycznym silnikiem. Motocykl, słuchajcie, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Posiadał od nowości jednego właściciela, jedynego. Motocykl kupiony przeze mnie Honda Krab Mainz. Motocykl zostawiony w rozliczeniu przez pana, który miał ten motocykl od nowości. Motocykl jest jak nowy, naprawdę pięknie, perfekcyjnie utrzymany, z oryginalnym przebiegiem, udokumentowanym osiemnastu tysięcy kilometrów. Słuchajcie, motocykl się praktycznie niczym nie różni od fabrycznie nowego motocykla, mogę to stwierdzić, jest naprawdę w super kondycji. Odpalimy go tutaj. Troszkę ssania może mu damy minimalnie, niech się troszkę nam rozgrzeje. Także pięknie utrzymany Vigor, naprawdę lakierniczo, perfekcyjny. Chromy, wszystkie elementy galwaniczne zachowane idealnie. Zachowane idealnie, motocykl od nowości garażowany, naprawdę czysty, bez korozji jakiejkolwiek, bez wgniotek, bez rys, bez jakiejś historii kolizji, wypadków. Oczywiście pod filmem wkleję Wam tam z pięćdziesiąt sześćdziesiąt zdjęć, obejrzyjcie sobie tutaj wszystkie śrubki, sprężynki, gumy. Wszystko będzie widać jak na dłoni. Felgi, szprychy, nyple, słuchajcie, zawieszenie Showa, jeszcze naklejeczka tutaj siedzi. Także piękny Vigor, jak nowy, w idealnym stanie. Następne dwadzieścia lat jeszcze będzie służył swojemu nowemu właścicielowi. Zbiornik w środku perfekto, bez korozji. Poszycie kanapy, fabryka. Tłumiki bez jakichkolwiek śladów przewrotek, zarysowań. Opony w bardzo dobrym stanie, dziewięćdziesiąt procent. Tylna tarcza, oczywiście idealna, nominalna, nyple. Spójrzcie tutaj na galwanikę. Z tyłu wymienione są nowe klocki hamulcowe. Motocykl miał badanie techniczne do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Świeżo wymeldowany. Była to maszyna normalnie na salonie w Hondzie Krab w Mainz wystawiona do sprzedaży na rynek niemiecki z dwuletnią gwarancją jako używany motocykl. Także piękna Hondzina. Słuchajcie, tutaj zobaczcie wszystkie naklejki. Napęd jest oczywiście fabryczny. Na wahaczu, w miejscu tam, gdzie rzuca koło kamienie, zero jakichkolwiek śladów korozji. Także pięknie utrzymany lakierniczo, technicznie, z minimalnym, mikroskopijnym, rzekłbym, przebiegiem.
Motocykl, słuchajcie, będzie jeszcze jeździł długie lata. Jest to pancerna konstrukcja Hondy. Także długo będzie służył nowemu właścicielowi. Spójrzcie tutaj, obejrzyjcie koniecznie sobie fotki. Tutaj jeszcze są wszędzie białe kropeczki. Ślady fabrycznego montażu. Także przepiękna maszyna, niedużych gabarytów. Idealny jako motocykl miejski. Można też niewielkie trasy też sobie nim latać. czterdzieści koni mechanicznych. Także niektórzy nie potrzebują potężnych mocy, żeby tam się przemieszczać. Jak to mówią, żeby cokolwiek zobaczyć, to trzeba jechać bocznymi drogami z prędkościami dziewięćdziesiąt sto na godzinę, bo autostradą przelecimy paręset kilometrów, a niczego nie zobaczymy. No ale są różne szkoły, że tak powiem, na ten temat, także ja tu nie będę się wypowiadał. Także zapraszam do zakupu tego przepięknego Vigora w stanie, rzekłbym, kolekcjonerskim. Zobaczcie tutaj gumę, przełączniki, wszystko jest fabryka. Nowa bateria jest zamontowana jeszcze przez poprzedniego właściciela. Motocykl idealnie odpala. Pięknie pracuje, bez żadnych stuków, puków, gwizdów, bo te silniki, słuchajcie, z przebiegami już dużo większymi, ponad pięćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy, stukają, pukają, kończą się po prostu krzywki w głowicy. Także często ludzie mylą pojęcia i po prostu piszą, że takie motocykle można po tysiąc euro kupić w Niemczech. Tak, można, ale nie w takim stanie, nie z takim przebiegiem. Rozpiętości cenowe są po prostu trzykrotność. Można takiego Vigora kupić za tysiąc euro, można i za trzy tysiące. Także pytanie, kto czego potrzebuje i jakiego stanu oczekuje od motocykla. Także zapraszam do zakupu. Proszę koniecznie sobie obejrzeć fotki w opisie pod filmem. Transport motocykla na terenie całej Polski jak najbardziej. Możliwość wysyłki za pobraniem motocykla, płatność u dos-, przy, w tra-, w dniu dostawy u kuriera, u firmy, która nam transportuje motocykle. Nie ma problemu, można się rozliczyć za motocykl, obejrzeć go sobie jeszcze dokładnie. Myślę, że wszystko tutaj na tym filmie widać, na zdjęciach wszystko widać jeszcze dokładniej, także przygotowany do rejestracji, wizyta w Wydziale Komunikacji tylko Was czeka, sto dwadzieścia złotych, ubezpieczyć O C i śmigamy i cieszymy się długie lata motocyklem, który po prostu w takim stanie nie będzie tracił na wartości, bo takich motocykli już po prostu nie ma. Także zapraszam do zakupu, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.